Siemaneczko w 22 części Let's Play GTA 5. Zaczynamy od kontynuacji zadania, w której Michael wcielił się w rolę trupa. <laughs>
That's on the state of the liver.
Dobra, chyba się budzimy, nie?
Back from the dead, motherfucker!
<laughs> Dobra, dobranoc. Płynanoc. Zobaczmy, co my tutaj do cholery mamy.
Come out! Hands in the air! Come on.
O, w mordę.
Might be in the other room.
O, mamy jakieś łaszki.
You want to end up on the slab? Out! Now!
Dobra. Dobranoc. Dobra, poszukamy, no przeszukamy te ciała. <laughs>
That don't look right.
No nie, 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 no spokojnie, mamy jeszcze kolejną opcję.
Guess you can't judge a corpse by its toe tag. I found the toe tag. Ferdinand Kerimov. It's on some big black lady. Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help, but you'll have to get upstairs if you're gonna get out.
No dobra. Dobranoc. <laughs> Się zastanawiałem, czy na grubo możemy pocisnąć, ale już wiem, że tak. Dobra. A na co ty czekasz? Wyciągaj spluwę. Możemy zaraz...
This is a national security issue. Contain the threat. It's over!
Kurwa, trochę się... Zapomniało, jak się strzela, co?
Hey, I already died once today!
Asshole!
Dobra. Dobranoc.
Trust me, I'm not interested in the truth!
O, dawaj, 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 większy kaliber. Strzelba może być.
We're on a government...
Kurwa, jeszcze automaty tu mają? Dawaj.
Shit! Need to take the stairs.
Kurwa, no oczywiście, że tak. Przecież odcięci są. Dobra, tam się jakiś goguś kręci.
Chodź tutaj, kolego. Dobranoc. Na śmieci w magazynie dowodowym na ostatnim piętrze. Czyli na górze, dobra. Kurwa, tutaj też jest... A gdzie tu są schody? Trochę spanikowałem, sorki.
Contain this facility.
Dobranoc. Dobranoc.
This the way out?
Na ostatnim piętrze, tak, na ostatnim piętrze, czyli dymamy jeszcze na górę. Na spokojnie. Dobra.
Don't you...
Przeżył? Nie. Come on, come on. Tutaj zaraz jakiegoś na dzień dobry dostaniemy. Nie chcę uciekać do... Kurwa, drzwi mnie zablokowały. A tutaj jest w tej torbie, dobra, w środku.
This is for the greater good. You're done! You hear me?
Szlak. Nie, nie, na razie... Tak? Aha, to już się nakorzystałem z trybu.
Should have stayed on this slab.
O kurwa. Serio? Dawaj mi jakiś automat.
I'm reloading my weapon.
Pierdol się, dobra. Wypieprzamy, bo tutaj ich będzie coraz więcej. Grunt, że mamy rzeczy zabrane. Spieprzamy przez to okno. Skacz na te śmieci tam, kurna. Cud, że nie zginąłem tam. Już jestem zaskoczony tym faktem. Aha. Dobra, to może schowajmy broń. I w trimiga spieprzamy. Nie strzelajcie jeszcze, nie strzelajcie, muszę stąd wyjechać. Pięknie, dobra, teraz możecie mnie cmoknąć. Frajerzy. O kurwa, śmigłowiec. No to może być nieźle, jeszcze deszcz. To dopiero na nagraniu będzie to wyglądało.
Details, asshole.
3 gwiazdki.
No w sumie za taki numer to 3 gwiazdki to w sumie nie jest dużo. Ja pierdolę, jakiś stalowy słup, który nie da się przewrócić, no. Nie wiem, czy nie uciekniemy sobie klasycznie. Tędy. Zobaczymy, czy nie pożałuję tego. Skręcaj. Już opony mam przebite? Nie, jeszcze chyba nie. Aha, ale już radiowóz jest tutaj. Dobra, to świetnie. Kolejny. Następny. Że cała gromadka tutaj jest z nami. No kurwa. Jeszcze powinienem tutaj wybuchnąć tym autkiem. Ale dobra, nie, spokojnie. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby stąd spieprzyć. Wyjedziemy? Nie. Nie ma opcji. Michael? Michael, przyjacielu? O kurwa, jak tu się pływa? Czekaj. O, na górę, tak. Niewiele brakowało, bym się udusił. Nie, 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 kurwa, nie pływaj. O, shit. Tak, na brzeg, proszę cię, na brzeg. Dobra. Jakoś się udało, do wież wiertniczych, spoko.
Hey, Mike.
Yeah. Hey, we need to talk. Quick. Meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights. And make sure you're not tailed.
Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way.
Ta, trzeba poinformować chłopaka, bo w sumie trochę działa razem z nami, więc prędzej czy później po... Co ja zrobiłem? Twoja broń leży w worku. Myślę, że niczego nie spierdoliłem. Daleko są te wieże? Oh shit, kawałeczek drogi. Dobra, widzimy się na miejscu. Dobra, dojechaliśmy prawie na miejsce. Prawie, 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 prawie. Jest i Franklin. A i deszczyk pada i słońce świeci.
Gotta get out of town.
Man, I ain't exactly got nowhere to go.
Well, then take a trip. A long trip.
What the fuck is going on?
Things, all right? Look, you remember I told you I know people? Feds who looked after me when I retired?
You did?
Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories I can't even keep them straight. I'm full of shit.
Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling.
Oh, yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out.
So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me. I didn't reveal secrets of his, and everything was cool. Problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds.
Oh, fuck, man.
Oh, fuck, man, yeah, and that ain't even the worst part.
<sighs>
I ever tell you about Trevor?
Man, I think so, shit.
Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is.
Well, let's bury this motherfucker.
Oh, yeah, good luck with that.
Shit.
I mean, Trevor and I got history. Complicated fucking history. Look,
W ogóle jak się kolorystycznie dobrali, nie?
I've done a lot of things that I ain't proud of.
Ej.
Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel.
So what's the mood then, man?
I don't know. Fuck. I'm just gonna, you know, try to play both sides, you know, until I can find a way out of this shit.
All right, man, look, man, you help me. Way I see it, man, the least I can do is help you.
It's a death sentence, Franklin.
Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree. Fuck that.
Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me.
Naprawdę. Spoko ziom z niego.
I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Now, come on. You better take off.
All right, man, I'm with you.
Dobra.
I'm with you.
Zajebiście mieć takie wsparcie. Uff, w zasadzie nic nie jest nam dłużny, no, tak szczerze mówiąc, a jednak został z nami. Szanuję, naprawdę szanuję. Dobra, czego mi tam zabrakło? Jej, pięknie, tyle hedzików wpadło, nice. Aha, za długo trochę było. Dobra. A i można było też po cichu to całkowicie przejść? Dobra, ale co my chcemy teraz porobić w tym odcineczku jeszcze? Jakie mamy tam misje do wyboru? O, jesteśmy niedaleko pewnej rzeczy do kupienia. Trevor jest spoczko. Co my tu możemy jakieś kurwa kupić? Lądowisko? Nie, nie, nie. Taki przystań, dobra. B. Okej, i Michael.
Dobra, to Michaelem mamy trochę do roboty, ale skoro tu już jesteśmy, to jestem ciekaw, o co chodzi z tym miejscem. Złomowisko samochodowe brzmi jak dobry interes, nie? Zobaczmy to. Zwłaszcza, że mamy trochę grosza na koncie i przydałoby się w coś zainwestować, bo akcje <laughs> na giełdzie, delikatnie mówiąc, nam w ogóle nie idą. Dobra. Spokojnie. Co jest?
Hey, Trace, what's up?
What's up? Are you joking? You ruined my life.
Który to już raz?
Did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing?
Take this seriously! Do you know how bad I wanted that? Fame or Shame is like an amazing opportunity! You're such a fucking fuck, you really are!
You'll get over it. You'll see, I did you a favor.
Never! I hate you!
Kochana córeczka, prawda? Aż chce się wracać do domu, prawda? Do wspaniałego syneczka, który nie trzyma pół kilograma albo nawet i 2 kilogramy marychy w lodówce, do żonki, która się dupcy z trenerami tenisa, być może nawet jogi teraz, i do córeczki, która chce zrobić z siebie tanią wywłokę przed oczami milionów. Dobra, co on tam dalej jeszcze napisał? Kurwa. Mać. Jednak mój szef zaczął węszyć przy jakichś starych sprawach. Rozumiem, że mieliśmy umowę, ale zawrzemy nową. Szkoda, że tak to się potoczyło, ale sam się wyrwałeś spod moich opiekuńczych skrzydeł, jak wróciłeś do swojego hobby. Mówiłem, że będą z tego kłopoty. Zignorowałeś moje rady. Postaram się cię ochronić, przyjacielu mojej firmy, ale będziesz musiał współpracować. Pierdol się na razie. Nie mam czasu. Chcę na razie jakiś deal tutaj zrobić. Zobaczymy, ile to kosztuje najpierw, bo kurwa jak... Ile mamy kasy? No to 200 koła możemy za to dać. Więcej... W ogóle jak będziemy na tym zarabiać, też mnie ciekawi. Ta nieruchomość kosztuje 200, no kurwa. Jesteśmy z powrotem i jesteśmy na kompletnym zadupiu, ale to jest jedyna rzecz, którą na co stać Michaela. Jezu, nie mogę się wysłowić. Jakiś bar na kompletnym zadupiu. W sumie Trevor ma tutaj niedaleko swój hangar. Znaczy hangar, lotnisko, bo to jest chyba ta miejscóweczka, nie? Tak, tutaj wykupiliśmy, ale nie wszystko. W sensie możemy stąd puszczać loty. To jest chyba ta miejscówka. Mam nadzieję, że nie pierdolnąłem jakiejś głupoty.
O, tu są rzutki w ogóle, coś nowego. Tu się dla Franklina pojawiło. Więc tylko na to nas stać tak naprawdę. Myślałem nad tym, żeby sobie kupić jeszcze... Ale to może tylko Franklin wykupić, co ciekawe. Czyli nie wszystkie miejscówki są dla wszystkich. A reszta to nas nie stać, kurwa. Pole golfowe to jest koszt 150 baniek. 150 pieprzonych baniek, no. Głupi bar na obrzeżach miasta prawie bańkę kosztuje. Więc na tym zadupiu. Możemy sobie postawić bar, a znaczy kupić, ale będzie nam robił jakiś tam pasywny dochodzik, nie? Z tego co zauważyłem tutaj. Prawie 1000 baksów tygodniowo, więc spoko.
Ugh, whatever.
Myślę, że Michaelowi się przyda to na emeryturce.
Stop that right now, or I will report you.
Tak. Zakupmy sobie.
I am calling the police.
Mhm. Dokładnie. Jakieś tam drobniaki będą wpadać, więc... Dobra. Więc niech i tak. Aha, dobra. Pomoc w interesach. Spoczko. A, momencik. Nieruchomość zakupiona. Czyli to jest kolorem niebieskim oznaczone, czyli tak, czyli to nie jest w ogóle do kupienia, bo to już jest przez Trevora zajęte. Dobra. No dobra, niech będzie tutaj ten bar. Daleko od rewirów Michaela, no ale Trevor też trochę kawał drogi się przerzucił do miasta, nie? Więc Michael też może mieć tam swoje interesy, czemu nie? Ciekawe, czy możemy brać udział w takich wyścigach. Czy tylko Trevor może w tym brać udział? No, interesujące. A co my tutaj mamy? Aha, bar, tylko że za 600 baniek. No to nie. Ale bary chyba bardziej pasują do Michaela, nie? Niż do Trevora. Do Franklina w ogóle. Dobra, zobaczmy, jak to cudeńko w środku wygląda. Za 80... Mogę... Aha, nie mogę tutaj wejść. Jak mniemam, stał się pan dumnym właścicielem najbardziej stylowego baru dla mężczyzn w tym mieście. Tak przynajmniej ciągle sobie powtarzam. Dobra. Sobie powtarzam. Jestem kierownikiem Hen House i będę pańskim głównym kontaktem z firmą. Mam nadzieję, że nie będę musiał zawracać panu głowy, ale w tym biznesie nigdy nic nie wiadomo.
You look like a businessman that knows how to have a good time.
Raz jeszcze gratuluję. Jest pan najwyraźniej bardzo mądrym inwestorem. Nie mam nic bardziej odpornego na recesję niż alkohol i cycki. Zgadza się? Pozdrawiam. No, ciekaw jestem tych misji, jakie to mogą być. I do środka nie można wejść? Serio? Ja nie mogę wejść jako właściciel do tego baru? Chętnie bym się tam przeszedł, ale chyba no... Chyba nie mogę. <laughs> Zobaczmy z tyłu, czy jest taka możliwość.
Czy nie? Jeśli nie, no to trudno. Nie. Ale za to jesteśmy niedaleko tatuażysty, więc misji nie będziemy zaczynać w tym odcinku, bo to nie ma żadnego sensu. Ale jesteśmy niedaleko tatuażysty. Więc chodźmy sobie. To jest chyba nawet ten sam tatuator, co dziarał Trevora, nie? Bardzo możliwe.
How's it going?
Dobra, zróbmy sobie jakąś dziarkę. Michael chyba nie ma żadnej dziary, nie?
Can't go wrong with any of these.
Co to jest? Róża mego serca. Kurwa, nie mogę tego... O, jest, czekajcie. Trochę mało czytelne jest. Nie, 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 nie.
Some of my pieces have been in magazines.
Smok. Nie, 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 nie. Nie! Nie chcę żadnego smoka.
Be good.
Kurwa, nie zrobił mi jakiegoś smoka pieprzonego. Nie chcę żadnego smoka.
Yeah, something unique out of a catalog.
Co to jest? Wiara. O, wiara to jest niegłupie. Nope, nope. Syrena. Ej, czy to się nałoży? To się chyba nakłada, nie? A mogę... O, dobra, pięknie. Już się bałem, że będę z tym na zawsze. Nie, syreny nie chcę. Ale taką wiarę bym poprosił, no. To fajnie wygląda, tak.
That's a masterpiece.
Dobra.
I'm good.
Może być. Nieźle. <laughs> Dobra. I na dzisiaj to starczy tej bredni. Także mamy własny biznes, tak jak Trevor, tylko chyba bardziej automatyczny. Ale na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i na razie.